Cześć, siemano, z tej strony Fergusoncare, witam u mnie na kanale w kolejnym materiale z gry Wolfenstein Youngblood, moi drodzy. E, dalej wjazd, jesteśmy w, brat, w bracie numer dwa. E, jeszcze przez chwilę musiałem tutaj, kurde, miałem małą rozwałkę pozabijać tutaj, dosłownie nie ruszałem się, wszystko wydarzyło się tutaj. I przy okazji e, dropnął nam e, Kugelhammer, ten karabin maszynowy, mocny, ciężki. Podszedłem sobie tutaj, zebrałem kartę, odczytaliśmy dyskietkę, w której to mamy kod do automatu z drochnami. Generale Winklerze, zainstalowaliśmy nowe automaty z dronami w kluczowych punktach ochrony na obszarze Nowo Paryża. Kod sterowania, który je dezaktywuje, to osiem siedem dwa jeden. Powiadamia wszystkie uprawnione do posiadania kodu osoby. Nie ma ona prawa wpaść w niepowołane ręce. Mogłoby to poważnie nadszarpnąć nasz system ochrony miasta. I wiecie, co to jest za kod? To jest kod, który dezaktywuje te drony, między innymi w kilku miejscach, gdzie na przykład, tak mi się przynajmniej wydaje, na przykład ta wieża jedna, która była, w której one wylatywały, nie mieliśmy kodu. Ja sobie go w razie czego też zapisałem, żeby nie było przypału. No i dobra, no i co, idziemy dalej. Wy możecie zostawić lajczana, jeżeli byście chcieli na przykład i będzie wam się materiał podobał na tyle, że będzie to warte i godne uwagi oraz tego, aby tego lajczanka zostawić. Także... E, Także to tyle i lecimy dalej z materiałem. Dobra, zebraliśmy sobie jakiś tekst. Wiesz może dlaczego dostaję meldunki o sprzęcie transportowym ulicami Nowo Paryża? Żołnierze stacjonujący na nadrzeczu twierdzą, że widzieli nasze ciężarówki przewożące skrzynie, a ja nie mogę znaleźć żadnych dokumentów związanych z tymi, z tymi transportami, które organizuję, co jest w tych skrzyniach. Okej. Dobra, to nie jest nam chyba w zasadzie do niczego potrzebne. Dobra, tutaj jest... Jeszcze się tylko przejdę, zerknę, czy jesteśmy w stanie odnaleźć tutaj. Coś czuję, że ta maszyna się łobudzi, jak my tutaj zrobimy interakcję z tym, e, z tym, z tym czymś. Nie wiem gdzie. Aha, coś tutaj jest na dole. To musimy zejść na dół. No dobra, to zejdźmy na dół. Tu się jeszcze tylko porozglądamy. Dochodząc powoli do tego miejsca naszego. Ono już jest tutaj bliziutko. Sekret. Nie. Jamejo. Dobra. To nie pozostaje nic innego, jak wcisnąć Enter. Coś jeszcze? Nie? Nic? Nic? <laughs> A co my tutaj mamy? Jakieś pomieszczonko. Tu musi na pewno coś być. Wiecie, co tu jest? Nic. Znaleźliśmy nic.
Oczekiwanie na prośbę o kod. Jaki kod? A, dobra. Okej, ona mi poda kod. Jestem debilem. Dobra. trzy, osiem, osiem, cztery. Jakby to nie mogło się samo już otwierać. Kurde, jeszcze znaleźliśmy komputer, to jeszcze nam coś gra będzie podpowiadać. Diesel Kraftwerk. Oh yeah. Bieremy go.
Hey, hey, didn't Daddy say you could stick explosives on Nazis with this here gun?
Taraby.
Hell yeah.
Można przyczepiać. E, dobra, okej. A to teraz do... Aha, to nic by nam nie dało. Cała ta informacja, którą wam przekazałem na początku, że mogłem lepiej rozdzielić te perki, e, żebyśmy mogli podnosić, bo dopiero teraz byśmy go mogli... Okej, naciśnij, aby wystrzelić lepkie granaty dieslowe. Użyj prawego mysza, aby je zdetonować. Diesel Kraftwerk wystrzeliwuje lepkie granaty, które można zdalnie wysadzać. Przydaje się do no, rozwalania klamrowych zamków. Ten kontener, o którym mówili, lub rozstawiania pułapek przed walką. Okej. To zatankujmy dziada. E, poświećmy tutaj latarką, czy... I tu możemy to... Tylko że, dobra, niby możemy wysadzać te skrzynki, ale myślę, że jak wysadzę, to zrobi się larmo. My na pewno mamy pieniądze. Pieniądze mamy. Jeden punkt tylko, ale mamy dwa pięćset. Uzbrojenie. Um, nie laser, tylko diesel i od razu wtrysk. Dobrze, co my tutaj mamy? Użyj e, ulepszenia, żeby zapewnić obrażenia. E, szybkostrzelność. Tutaj jest użyj tej broni ulepszeń, aby zwiększyć maksymalność pojemność magazynka. To może się na pewno przydać. Plus wiele... Aha, okej, większe wybuchy. Wiele pocisków. Obrażenia. Większe wybuchy. Co będzie lepsze? Więcej? Więcej, a mniejszy damage? Czy obrażenia? Wiecie co? Pójdźmy na razie sobie może... Tu zrobimy tak. E, więcej pocisków. Kurczę, to dość dużo kosztuje. Zbiornik paliwowy. E, tutaj daję, używam... Okej, tu tylko obrażenia. Dobra, co nam to daje? Znowu kolejność magazynka. Nie jest opisane to w żaden sposób. Obrażenia. Stier. Muszę pamiętać, żeby iść w dobrym kierunku. Mamy tak. E, tempo i stier. E, co my tutaj mamy? E, to pójdziemy dalej w obrażenia. I tutaj pójdziemy też w obrażenia. Tak, i wtedy dostaniemy pełną premię z tego. A skórka może być jakaś... U, ta nawet ciekawa. To jest ta podstawowa do niego. One wszystkie są generalnie takie same. O, ta nawet fajnie do niego pasuje. To mówiłem o tej? Nie. O tej. Tej mu- muszka.
A powiedziałem teraz? Szczurzy szyk. A niech będzie. Za trzy stówki, dobra. Ehm, Okej. Dobra, możemy iść dalej. Palnijmy tego, z tego, z tego diesla. Czy on jest os- na osobnym slocie? A tak. Od razu larmo.
Wechsle jetzt die Position!
<laughs>
Du verdeckst meine Schusslinie!
Ej, tu można...
Weg da!
Keep it up, sis. You're a goddamn champ.
Alles klar!
Grenade incoming!
Dobra, e, jest, dobra, tu jest jeszcze ładowanie tego diesla. Więc może nie strzelajmy tak do końca tylko tym. Wyjdźmy sobie na spokojnie i chodźmy troszeczkę z nimi powalczyć, a nie tak na kampu... Co to oznacza? O, to są jakieś u góry pojemniki? Dobra, pieniążek możemy zebrać. Tędy raczej się nigdzie tutaj nie przedostaniemy. Aha, tam do góry coś mamy do rozwalenia, okej, widzę. Dlatego jest nam potrzebny, czyli... Bo ja w sumie nie widziałem też...
Wechsle Position!
Gdzie? Tam jest gościu? No, dostał chyba, bo słyszałem, że... O cholera. Dobra, piesio.
Wechsle jetzt meine Position!
Au, au. No o... Fuck off.
Taking out this one. Thanks, sis.
I pozamiatane.
Yeah, Jess, you're slaying it.
Dobra, dodajemy do ekwipunku wszystko. Dobra, gościu. Gdzie jesteś? On jest tam dalej u góry. Czyli musimy tędy tu wejść. Idziemy. O, będziemy to rozgrać tym. Oha. Dobra, tam są goście, nie wiem, czy to nawet nie jest snajper.
We should try attaching an explosive to that thing.
Aha, dobra, wiecie co? Ja po prostu wezmę sobie diesla. Palnę tam. O cholera, dobra. Nie wyszło to tak, jak chciałem. Tu mogę to rozwalić. Ale co nam to daje? Okej, skrzyneczka. Bardzo miło. Dobra, popodnosimy sobie co możemy. Okej, okularki znaleźliśmy. No to też fajna sprawa, że znaleźliśmy. Dobra, możemy wychodzić. Chodźmy może postrzelać się trochę z nimi. No. Dobra, gościu nie żyje. E, jak ja mam się tam przedostać teraz? Kurde. A, dobra. Okej, teraz widzę. Nie, nie to! Cholera! To było to. <laughs> A co nam to daje? Widzicie, on coś...
It worked, Jess.
O.
Fucking A.
Nie. Dobra. Oczywiście doładuj, do, doładujmy sobie. Czy to jest... Tu jest jakiś przycisk, ale... Czy ja tam przeskoczę? Kurde, żeby nie było przypału, bo tam są jeszcze do... Tylko że to możliwe, że to będzie te same przejście, żeby nie było tak, że ja znowu będę kombinował, a, a się okaże, że... że to do niczego w niczym nam nie pomoże. Oczywiście. To jest po prostu tylko, żeby to zniszczyć, więc easy. Nie potrzebujemy tego teraz. Co ty taka smutna jesteś? Dobra, nie chcę tego wysadzać tym dieslem ciągle, bo... A wysadźmy jedno, zobaczymy, czy to po prostu z każdej jest e, tylko tyle, że... No i co tu? O cholera. Nie wiem, co, co... No on se tak w nią puka tylko i ja nie wiem, co to znaczy. No dobra. The Ascent Meader. Idziemy. Dobra, elekt- elektro jeszcze nie mamy, tak? Dobrze mówię? Nie. Kurde, mamy teraz tyle tych broni, że ja nawet nie wiem. To jest ten kozacki, nie?
The tower commanders of Brother two are in charge of the landing strips on the roof. Hunt them down, kill them, and steal their keys so I can hack the main computer.
No dobra. Chcę palnąć tym. Uber. To jest potężna masz broń. Tym będę chciał sobie spróbować postrzelać. One właśnie mają tam taką... Strzelasz, jest taka poświata.
This must be the main lobby.
Nie wiem jak to. Dobra, nalot ciągle.
Good work, girls. Now look for an elevator. It should take you higher up the tower.
Dobra. W sumie postrzelajmy tym machine gunem. Siema ziom. Ja tu przyszedłem sobie popatrzeć, czy masz jakieś ciekawe rzeczy dla mnie do zebrania. Dobra, tutaj jest pełna amunicja. O kurde, zepsułem gościa. W szafeczkach nic nie ma. A, tu broń, bo ja mam podnoszoną, okej. Ej, dobra, tam jest pierwszy koleś. Mm, J. Postać. Moc. Tu potrzebujemy cztery punkty, mamy jeden, więc dupa blada. Dobra. Ktoś uprzątnięty. Tu nad nami ktoś jest.
Pies padł. Easy peasy. A? Kurde, ale trafiłbym go. Jakby nie uciekł. Dobra, tędy nic nie zrobimy. Dobra, padł. O kurde, reload. A te psy mają ładunki wybuchowe. Dobra, to macie ziemniaka przy, w trakcie mojego przeładowania.
You got it.
Wow. Dobra, wjeżdżam w nich. Gdzie on się schował? Nie, padł. Nie, nie wiem, gdzie on jest. O, o proszę, kasetka. Dobra, macie tam. Co ty, siostra, robisz?
Killing it, sis. Fucking A.
O, dawaj mi motor, ten.
You're doing good, Jess. Why, thank you.
O, cholera. E, t-, dobra, tu. Nie.
Gonna show that dog who's boss.
Ja chcę walnąć tego. <laughs> A czy ja pomyliłem bronię? Nie, to nie jest ten.
Keep it up, sis.
A może to...
Thank you, Soph. Taking damage, Jesus fucking Christ.
Kurde, skończyło. E, dobra, potrzebuję życia. Dobra, muszę trochę dojść do siebie. Zaraz nam się odnowi trochę życie. E, wiecie co? Mamy pieniądze, to szybko wejdziemy w, w postać.
You got it.
E, wzmacniacze. Punktów energii, okej.
All patched up and ready to roll, sis.
Okay. Dobra. Okej. Możemy iść.
Oh.
Jak? O ty cw...
What's the hold up, Soph?
Back in action and ready to go, sis. You can do this, dude.
Dobra.
Why, thank you.
Okej, za zabicie mamy... Tu jest do zniszczenia coś? Otwierają się z drugiej strony. Ale tu... Mm, no dzień dobry. Odnoszę wrażenie, że tędy dostaniemy się... Nie wiem, skąd zebrałem te okulary.
Healed up and ready for action.
Ale... Otw- dostaniemy się do tego pomieszczenia tutaj, widzę. Co też na pewno jest miłe. Uuu, no dzień dobry. Tutaj możemy... Aha, tu też musimy z, z tego palnąć, z lasera. Mam nadzieję, że nie za blisko stoimy. A tu musi być coś fajnego. Tak, otworzenie drzwi od tej strony. <laughs> No dobra, okej, mamy skrzyneczkę. E, to też w sumie spoko. E, tego nie chcę otwierać. I co? I wszedłem tu tylko po to, żeby otworzyć tą skrzynkę. Are you kidding me? Dobra, nasze cele ciągle są dalej tam. Dobra, to idziemy tu przed siebie. Kevik, jak... Co to było? Ale monstrum. Dobra, dobra.
Keep up the good work, Soph. Thanks, dude.
Wiem, że zmarnowałem niepotrzebnie to. Czy te drzwi są do otwierania? Niedostępne. Gościu się wysypał. Jak pieniądze z portmonetki. Dobra. Okej, to co robimy? To tylko wchodzimy? Wchodzimy, dobra. Weźmy jeszcze to. Nic tu więcej dla nas nie ma ciekawego? Nie ma tutaj, nie? Żadnego wejścia. Nie ma. Dobra. Pójdźmy. Ja jeszcze sobie muszę zobaczyć tak. Kugelhammer. Moment. Uber. Diesel, no to jest ok, ten spoko, ten co potrzebujemy. Kugel, laser to jest ten laserowy i Uber. A ten? Dieselhammer? Ej, mamy dwa. A ten co robi? Ten pali, nie? Aha, ten robi coś takiego. Dobra, tu podpalamy. I strzelamy tak, okej. Jak chodził, dobra. A to było to takie, tak? Dobra, naładowane. No, to jest to, okej, dobrze. O tym samym myślałem. Dobra, czyli muszę pamiętać. On się nazywa Uberhammer. No nawet tak brzmi. Diesel, Kugelhammer, laser, ok. Diesel to jest to i laser to jest to. Dobra. Mamy to. Idziemy. Chodzimy. Apteczkę sobie jeszcze wezmę. Dobra, dawaj siora, bo nam się skończy ten boost na nasze żyćko.
Hey, Abby.
Bang.
<laughs> Nie, to, to jest najlepsze. To wam powiem, e, bardzo fajne w przerywniku w windzie, że nie jedziemy, po prostu nie mamy elementów wczytywania, tylko one się tam wygłupiają, nie? Że tutaj niby mordują takie super agentki, a, a mają dystans do tego jeszcze, że są na mega turbo wojnie. Oczywiście mm, próbują uratować ojca, nie?
Idiot.
Nie zapomnijmy tego.
Etwa, dass der ganze Laden zusammenbricht? Du bist ein Idiot.
<laughs> My sobie tu wchodzimy przez windę. Cyk. Invisible, jak w Crysisie było. Dobra. <clears throat> Skupmy się tutaj. Ja to bym nam po prostu na nich, wje-, na nich wjechał.
Hey, halt! Keine Bewegung!
Focus on the dog, sis.
Die Sicht verdeckt! Oh mein Gott!
Dobra, skończyło mi się. Dobra, dojedźmy ich. Ziemniak!
Achtung! Granate!
<laughs> Frajerzy. O kurde, dobra, to nie, nie ma na super soldatów.
You can do this, sis!
Gib mir Deckung!
Hell yeah!
Jeszcze ktoś. Dobra, pozamiatani. Okej, co my tutaj mamy? osiem siedem dwa jeden to jest dalej ten sam kod, który czytaliśmy już wcześniej, także niczego nowego się nie dowiedzieliśmy. Nic wie- O, okej, dyskietka. Dobrze. Coś jeszcze nam się tutaj ukaże? Amunicja.
In case we die here, I just wanted you to know I'm the one who broke your elite Hans doll.
Okej. O ty.
It's okay. I managed to get your arms back on.
Dobra. Wyrozumiała siostra. Dobra, my... Aha, tutaj coś mamy zrobić. Dobra, jednak coś tam jest do zrobienia, ale... Mm, czy tu jest po prostu tylko wyjście zabezpieczone kodem? To nie będzie ten kod, nie? siedem osiem dwa jeden. Nie. E, my musimy chyba go wyczytać tutaj. Jeszcze tylko się przejdę zobaczyć, czy po nich jest do zebrania, bo wiadomo, że potem może być płacz, jeżeli przyjdzie, e, nam walka, a nie będziemy mieli ammo. Okej. Dobra, wyczytajmy, co tutaj ma nam do powiedzenia skrzynka. Dyskietka nie została odszyfrowana. Okej, zero cztery pięć jeden. No to, że to jest troszeczkę bez sensu, bo to już nie mógł ten kod się sam wczytywać o, po odnalezieniu takiej informacji, tylko jeszcze no... No dobra.
Hey girls, the Nazis are doing maintenance work on the outside of the tower at the upper levels.
Hej.
Climb up the scaffolding to reach the floor with the rooftop access elevator.
No dobra. Tu, tu mi śmierdzi sekretem. <laughs> Nie znajdę tego ani jednego. Ja wam to mówię, że przejdziemy <clears throat> całą grę i nie znajdziemy ani jednego sekretu, nie? Dobra, wychodzimy na zewnątrz, coś fajnego, dobra, tutaj jeszcze pozbieramy sobie to, co się da. Więcej nic nie mamy. Chodź, sis, e, jak my stoimy z punktami? Dwa punkty, a, w, a w, było to w mocy, a punktów potrzebujemy cztery. No dobra, więcej nic tu za bardzo nie mamy. Dobra, chodźmy. Co to było? O, ja nie jestem pewny co do tej wieży. Mam nadzieję, że ona się nie rozpadnie tutaj. Nie wiem, kto tu zakładał te rusztowanie. Ale... A bo dobra, zostawię sobie to na sam <clears throat> koniec, na moją profesjonalną recenzję e, pod koniec każdej gry. W sensie, wiecie, taki mój, mój, mój feeling about it, about it, about it. Dobra, tu możemy iść.
I mean, really, girls. Cuthbert Cocksmith? What the hell kind of name is that?
Dass ich Das hat mich interessiert.
I know, ain't it just great?
Ah, du musst dich deiner Angst stellen, um sie zu besiegen. Wieso kommst du nicht mal mit zum Fallschirmspringen in den Alpen? Nein, bist du irre?
Place a tag on that target.
Du Muschi.
I na przykład, i moim zdaniem, ja powinienem na przykład zabijam tego. Aha, nie mam.
Hallo? Habt ihr eine Art Tarnausrüstung? Ein Toter!
O, no nie zginął? Dobra, teraz zginął. No i po alarmie. To mi się nie podobało, że nie zginął. Wydawało mi się, że mam toporki. Okej. Nie mam też granatów żadnych. E, czy my dostaliśmy level? Nie, dalej są dwa. Okej. Bacznie trzeba zwracać uwagę, żeby tutaj gdzieś nie pominąć.
Zur Seite! Du versperrst mir die Sicht!
Dobra. Nie, broń... O kurde.
Okay, so grenade, Jess!
A, aha, myślałem, że ja mam rzucić. <laughs> Ha, ha. Zabawny jestem jak zeszłoroczny śnieg. Pieniążek. Dobra, co my tu mamy zrobić? Dobra, tam coś jest do góry. I naprawdę... Hmm, no dobra, chodź tu, sistra. Okularki, no. Bardzo miło też. Okej, czekamy na siostrę, bo ona też musi pociągnąć dźwignię. A, już była tutaj. To to się otworzy? Niedostępne.
Sisters, the rooftop access elevator is located in the upper levels of the tower. Keep heading upwards. I'll contact you once I know more.
Dobra, chyba o to chodziło. O kurde!
Czy będziemy strzelać? Może przełączmy sobie na jakiś lepszy karabin. Nie wiem, czy to do mnie ktoś strzela? Nie wiem, chyba nie do mnie. Czy chyba, że to siostra strzela? Nie wiem, co to teraz się tutaj wydarzyło. Dobra, nie traćmy. A. O nie! Dobra, doleciałem, już się bałem. Dobra, trzeba to się trochę pospieszyć, bo... Ach. O, tam będzie daleki sk... Aha, już chyba wiem. Tak. Okej. O, jak zapamiętałem, cyk. Wzmocnienie wygasło. No i zajebiście. Ale dobra, mamy, mamy, mamy full tego ekwipunka. O, tu już pieniążków nie dali. Hmm, dobra. Co, wchodzimy, nie? Nie ma na co czekać. Ciekawe, czy będzie tu jeszcze jakaś zadyma. Ciekawe, ile, ilu z dwóch, z wóz, z, z was grało ogólnie Wolfensteina i czy jeżeli graliście, to jakie były wasze odczucia? W ogóle w jakąkolwiek część. Jeżeli graliście na przykład we wszystkie, to dajcie znaka na przykład w komentarzu, która z tych części najbardziej wam się podobała.
Da drüben los. Was ist? Hey, du! So, macht euch bereit!
O suko!
Keep slaughtering them Nazis like there's no goddamn tomorrow.
Dobra. Robimy tak. Robimy ty.
I'm gonna kick this Nazi's ass.
Dobra, nie tą broń wziąłem.
Okay, so show them what you got, Six.
A.
Trust me, Jess.
No, ten się wysypał. E, ten shotgun, muszę przyznać, że on taki słabiutki jest na, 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 na większych przeciwników. Więc nie będziemy go używać. To już wolę, to, to chyba wkrętara robi większego damage'a. Dobra. Prąd tracicie, nie wiecie, że teraz wysokie ceny prądu są, a wy tutaj syrenę włączacie niepotrzebnie. Tu coś musi być. Cholera. No nie ma, nie ma. I'm disappointed. Może chociaż tu? Nagroda pocieszenia. Dobra. O, ten dźwięk taki, nie? To jest, że nam się cooldown skończył na naszą supermoc. Dobra, idziemy.
Nie ma nic więcej, dobra. Let's go. Czyżby to miało być jeszcze? Nie, kurde, ile będziemy wchodzić na tą wieżę? Będzie żółwik? Wchodzą do windy? Nie było? <laughs>
Wooden thingy Jacques gave you, Soph.
A king chess piece. Keeping it right here in my pocket.
Abby, we made it to the top of the tower.
Okay, now look around for the tower commanders. You only need two keys to open the main computer.
Coś czuję, że to jeszcze nie będzie koniec, taki e, jakbyśmy mogli przypuszczać. Łatwy. Znaczy nie koniec gry, nie chodzi mi oczywiście o to. Chodzi mi mianowicie o... No, taka dyskietka, co my tutaj możemy dostać? A, to jest dalej ten, ten i odpowiedź zero cztery pięć jeden, tylko proszę... Dobra, tutaj więcej nic się nie dowiadujemy. Coś czuję, że tu będzie mocna zadyma. I myślę, że to odłożymy sobie na kolejny odcinek. Także tu się zatrzymujemy, moi drodzy. Tara! I zapraszam was na kolejny, także jeżeli się podobało, wiecie tam tu. Bo w dół też możecie dać, ale nikt jej nie zobaczy, bo YouTube tak nas tak karze. Nie wiem, czy to jest kara, czy nagroda. Nie mnie to oceniać. E, jestem zbyt małym leszczem na tej platformie, żeby się wypowiadać. A czy nie, można wypowiadać. Jest wolność słowa, demokracja.
Girls, I can tell that you are the daughters of the man who killed Adolf Hitler.
Ojo?
Keep up the good work. Bravo!
Brawo! Także widzimy się w kolejnym materiale. Pa, pa!